W dzisiejszym odcinku kursu nie całkiem poważnego dziergania dalej męczymy szydełko. Mam tu taki na prędko zrobiony kawałek jakichś takich słupków. Będzie dzisiaj mowa o słupkach nawijanych niejednokrotnie. O co chodzi? Zaczniemy sobie o tutaj na przykład 3 oczka łańcuszka. I tak, słupek raz nawijany, czyli to jest po prostu słupek. Nie nazywają go ludzie w schematach po prostu słupkiem, tylko słupkiem nawijanym, tylko po prostu słupkiem. I robimy go w ten sposób. Przewijamy przez drugie. I uwaga, słupek dwukrotnie nawijany. Zaraz Wam narysuję, jak to wygląda na schemacie. Robimy w ten sposób. Wbijamy się raz, przeciągamy przez jedną włóczkę. Mamy dalej 3. Przez jedną, przez dwie nitki. I mamy. I zobaczcie, on jest wyższy. Każdy słupek kilkukrotnie nawijany, tu jest 3 razy nawijany, będzie wyższy od poprzedniego, jeżeli będziemy robić go w taki sposób. O, zobaczcie, tu jest słupek po prostu zwykły, tu jest słupek dwukrotnie nawijany, a tu jest słupek trzykrotnie nawijany. Widać? Tu są nasze oczko łańcuszka, słupek dwukrotnie nawijany, słupek trzykrotnie nawijany. Jak robimy, <clears throat> chwileczkę, muszę jakąś kartkę znaleźć. Jak wykonujemy taki, jak na schemacie wygląda. Słupki to są po prostu takie coś. To jest po prostu zwykły słupek. Słupek dwukrotnie nawijany to jest taki, co ma 2 i 3. W sumie to bardzo rzadko spotykałam w schemacie więcej niż taki słupek z 3 nawinięciami. Kiedy się używa takich słupków? Jeżeli mamy jakiś tam element, gdzie był łańcuszek na przykład połączyć z jakimś dokładnym jakimś miejscem robótki, to zobaczcie, bo jak robimy słupek, to wbijamy się w jakieś miejsce, <clears throat> prawda, no, było dwukrotnie nawijane i po prostu wychodzi nam, kończy nam się u szczytu.
I wtedy na przykład dalej robimy jakiś tam łańcuszek, to jest zupełnie improwizacja. Są ludzie, którzy lubią improwizować i mamy po prostu to miejsce. A łańcuszek zaczyna się na początku i kończy się gdzieś tam w hektarach. I jeżeli chcemy wrócić w to samo miejsce, musimy wykonać jakiś słupek. I to zależy od tego, jaka jest długość, odległość. I możemy sobie metodą prób i błędów robić, na przykład zobaczyć, czy tutaj jak wbijemy sobie taki się dwukrotny, czy będzie to dobra długość dla nas. Czy 3, czy 4, czy 5-krotnie nawijane. No i na to chodzi w tych słupkach. Dobrze wiedzieć, że są takie słupki, że można robić dowolnie nawinięte słupki. Zobaczmy jeszcze raz. Słupek trzykrotnie nawinięty. <clears throat> Wbijamy sobie tutaj się robótkę. I zobaczcie, mamy teraz tych nitek. Tu jest jedna, pierwsza, początkowa, to jest oczko robótki. Tu są te trzy nawinięcia i mamy nowe nawinięcie. Przez pierwsze dwa, przez kolejne dwa. Chyba jasne. Myślę, że to nie jest skomplikowane. Dziękuję i polecam kolejne filmiki w serii niecałkiem poważnego kursu dziergania, a także megarobótkowe hity i historie z włóczką, a także schematy oczywiście, które już są. No i kamerę poruszałam nosem, no to właśnie w moim wykonaniu. Takie niecałkiem poważne. Ups.